Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Czujnik ciśnienia Ford C-Max z lat 2003 do 2010 to kluczowy element systemu paliwowego, który monitoruje ciśnienie w układzie dopalania. Jego uszkodzenie może prowadzić do nieprawidłowej pracy silnika, powstawania kodów błędu czy nawet braku odpalania. Aby wymienić tą część, zacznij od odnalezienia jej położenia. Zazwyczaj znajduje się on na kolektorze dolotowym lub w pobliżu pompy paliwa. Należy upewnić się, że pojazd jest całkowicie wyłączony i rozładować akumulator, aby uniknąć uszkodzeń elektrycznych. Następnie odkręć zawór bezpieczeństwa, jeśli dotyczy układu paliw, i odczekaj kilka minut, aby ciśnienie się wyrównało. Użyj odpowiednich narzędzi, np. klucza imbusowego lub śrubokręta, by zdjąć zaciski i usunąć stary czujnik. Przed montażem nowego elementu sprawdź, czy nie ma uszkodzeń mechanicznych i upewnij się, że model odpowiada konfiguracji Twojego Forda. Wstaw nowy czujnik, dokręć go mocno, ale nie przesadzaj z siłą, a następnie podłącz wszystkie połączenia elektryczne. Sprawdź działanie, uruchamiając silnik i monitorując wskaźniki. Gdzie kupić? Szukaj ofert w zaufanych sklepach internetowych, które oferują części oryginalne lub wysokiej jakości imitacje. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.